Młodzi filmowcy z gminy Dąbrowa zaprezentowali swoje wideoprodukcje podczas festiwalu filmowego. Ujęcia realizowane były telefonem, a powstały w ramach wakacyjnych warsztatów.
Chodziło o nam o zaangażowanie kreatywności naszych młodych twórców. Jakby pandemia uświadomiła nam i pokazała to, że jednak dzieci poświęcają bardzo dużo czasu swoim telefonom komórkowym i przyniosły jakby całą swoją aktywność do sieci. A my chcieliśmy poprzez projekt pokazać, że tą aktywność w sieci można wykorzystać twórczo, kreatywnie i pokazać również różne inne zastosowania, na przykład zwykłych telefonów komórkowych.
Dzieci uczestniczące w warsztatach przygotowały filmy krótkometrażowe.
Dotyczył dwóch wrogów na początku, ale potem się zaprzyjaźnili.
I był jakiś morał, prawda?
Tak, że przemoc nie jest żadnym rozwiązaniem.
Dzieci mają w sobie coś niesamowitego. Mają, mają kreatywność, mają pomysły i naprawdę doceniajmy to na co dzień. A właśnie te warsztaty filmowe pokazały, że każdy z nich może dać coś od siebie, może wyzwolić swoją kreatywność. W ramach zajęć zdobyły wiedzę dotyczącą filmowania, a cenne wskazówki wykorzystały w praktyce.
Spojrzałem w ogóle z innej strony. Myślałem, że to tylko jest takie, a pyk, włączę sobie kamerę, nagram filmik, a to teraz jeszcze to kadrowanie, w ogóle to wszystko. No i tego trochę jest, ale da się to zapamiętać i bardzo fajnie się, jak już tego się nauczy, pracuje w tym.
Bardzo mu się podobały. Ja też jestem zadowolona, że coś nowego o, mógł spróbować z filmem. Lubi takie rzeczy, więc <laughs> zdjęcia, aparaty, także.
Bardzo mi się podobało to, jak pisaliśmy scenariusze i nagrywaliśmy. Było cudownie.
Scenerią do realizacji filmów stała się szkoła oraz zamek w Dąbrowie. Warsztaty prowadzone były w dwóch grupach w lipcu i w sierpniu.
Dzieci nie dość, że wspaniale się bawiły przy realizacji tych naszych filmów, to jeszcze bardzo ładnie ze sobą współpracowały. No, czasami trudno było utrzymać dyscyplinę, ale ten brak dyscypliny był bardzo twórczy.
Najmłodsza część naszej gminy mogła wcielić się w życie producenta, w rolę aktora, wytwórcy, pisarza, montażysty i myślę, że wszystkie te role w życiu są potrzebne. To daje też możliwość ich rozwoju, wykorzystania tych pomysłów w przyszłości.
W Dąbrowie rosną nam małe talenty filmowców i reżyserów. Miejmy nadzieję, że to początek nowego projektu, a zainteresowanych sztuką filmową z czasem będzie coraz więcej.